Cześć siemaneczko!
Witam, witam.
Dziś jestem z Białym Wilkiem.
No heja.
Powiedz coś.
Co? No mówię coś, ciągle coś mówię.
Dobra. Ych. Dobra. Dzisiaj zaczynamy nowy survival na świecie, który... na serwerze.
Boże święty, to, to jest nowa seria... Chwila, jak to, jak to się... Boże, profesjonalni youtuberzy, mhm, tak.
Seria survival. Survival.
Profesjonal, profesjonalni youtuberzy, tak. To jest...
O. I chętnie, chętnie, chętnie was, wam radzę subskrybować ten kanał i Białego Wilka.
Pob chyba, tak, tak. To jest... Dobra, nieważne. Który będzie... A nie, to ty nie umiesz do opisu wklejać, dobra.
Link w opisie. Będą linki w opisie.
A umie... Umiesz wklejać do opisu?
Tak, umiem.
Okej, to nice.
Hmm. Dobra, zbieramy.
Dobra, zbieraj drewno.
Ciekawe jakie lagi.
Yy, a masz.
Ej, ej!
Typowe fajty na początku każdej gierki. Typowe fajty. To lepszy w P V P. Ty, no nie wiem, ja w to P V P taki trochę słaby. Ty, ale powaliło cię, ty mi już pół H P zebrałeś. Ile? Ha! Ta gierka jest piękna.
Pożałuję.
Dobra, we mnie zabij. Zabij mnie, bo nie chcę mieć pół H P.
Jest! Wygrałem P V P.
Dobra, już się nie bijemy. Chodź. Ty, widziałeś kiedyś dżunglowe drzewo?
Dobra, nie ma.
Widziałeś kiedyś dżunglowe drzewo i liany na tym brzydkim, szarym biomie?
Tak.
To, to jest mega dziwne.
Tak.
Jezus Maria, ale to jest po prostu takie, tak dziwnie zrobione, że taki straszny kontrast, taki mega fajny, soczysty, soczysty zielony kontra takiego szarego, brzydkiego, to szarego, to nie jest nawet zielony już. Dobra. Jezu, ale zawiało wiatrem.
Jakby coś to sorki za lagi, ale O B S, Discord i Minecraft nie wchodzą w grę na dobrą grę.
O! Em, tak. Gdyby to było... U... Ja ci zmontuję potem ten filmik. Mi go prześlesz, ja, ja go zmontuję. O B S, Minecraft i Discord równa się... No, no lagi.
zero F P S.
Po prostu no lagi. Jakby coś tak, ja umiem montować odcinków, tylko mi się nie chce. Ten tam już, kurde, digi digi holo robi.
Co mi za dirta dajesz? Co ty się tu wykupujesz? Dobra, tu masz wenam.
Jeszcze Paladzie wygrała.
Daj mi, daj mi drewniany kajlof.
Kylo? Kylo?
No, kajlof, kajlof. Nie bij mnie z tego kajlofa.
Z innego.
Nie, <laughs> nie próbuj nawet. Żebym ja ci zaraz nie uderzył.
W sumie mam siekierę.
Nawet <laughs> nie próbuj robić. Nie, zostaw, odłóż tą siekierkę. Odłóż ją. Odłóż ją.
Ja sobie ją wziąłem do ścinania drewna, ale tak to, to jej nie będę ciebie bił.
O, to fajnie. Bardzo mnie tym faktem pocieszyłeś, co nie?
Chyba że będziesz drewnem.
Wiem, że nie jestem drewnem.
<laughs> Ale nie masz skina drewna.
No, to jest najlepsze. Nie, my, my jesteśmy oba... Znaczy ja jestem Steve'em, nie wiem jak ty.
U ciebie jesteś Steve'em, ja mam, ja mam bardzo fajnego skina.
A pro... No, na odcinku zobaczę.
Na odcinku zobaczysz.
No. Jak?
Ej, a jak mam ci to wysłać? Przez Discorda?
Y, przez Discorda się nie da. Potem jakoś to zrobimy. Ym, nie wiem. Po, po kiego grzyba też żeś sobie zrobił łopatę, to ja nawet nie wiem. Choć tam była gdzieś jaskinia.
Gdzie? Cave?
A może mnie nie nawalać?
Rozwalić.
Ja słyszałem gdzieś zombiaka, dobra, nie nawalajmy się. Idę po jakieś jagódki. Czekaj. Tu jest, tu się kiedyś, tu się zabiłem, ale chyba z, chyba itemy już zniknęły, nie wiem. To jest bardzo profesjonalny stan.
zero F P S-ów. Dobra, mam. Jagódki moje są. Jagódki są moje.
Zaraz będzie gracz Oliwierek, podłoga Oliwier, znaczy podłoga, podłoga Oliwierek puścił się w maliny.
Ja mam lagi.
Wiem. A czy możesz nie nawalać?
Ja mam lagi.
A czy ty możesz wszędzie nie nawalać tymi malinami, bo się robi, robi się ciemno? Chodź do dziury.
<gasps> Robi się ciemno, trzeba cię zabić.
Chodź, ucie chodź uciekamy do dziury. Uciekamy do dziury. Chodź, uciekamy, biegniemy.
Takie O B S.
Albo na drzewo, o.
I takie O B S spanikował i wiesz co zrobił?
I przestał nagrywać, tak, to jest, to jest prawdziwe.
Drzewem. Jesteś pniem drzewa.
Nie, nie. No, debilu.
Drzewa X D. Chodź do mnie. Ej, X D na spawnie to było. <laughs>
Dobra, chodź, chodź, chodź. Chodź, uciekamy na...
Chodź.
Chodź na drzewsko, tam będzie bezpiecznie.
A jak
Będziemy widzieć wszystko z góry. Tu, to drzewsko będzie nasze.
to budujemy tam drzewko na domku?
Ech. Co?
Na domku. <laughs> Ej, mam laga. zero F P.
A to jest... Ała!
Nie.
Ała! Tu się nie da wspiąć. O, mam fajnego tego, fajnego pnia. Skąd ja tego pnia? Czekaj. Yy. Cyk, dirt, dirt. Dirt życia i wszystkiego i najlepszy dirt, tak? Ale że ja będę dirta niszczył z prędkością niszczenia tego kobla łapką. D H. D H. Więcej D.
Nie chodź do mnie, ja tutaj buduję domek.
Ale... A gdzie ty jesteś? Ja tu mam własny dom.
Na samej górze.
A po co na samej górze? Ja, czekaj, wespnę się do ciebie.
To jak tego grzyba.
Ue.
Tu są... Czemu jesteś... Czemu ty u mnie latasz?
Jest? E, pff. Czekaj, co?
Ty u mnie latałeś.
Jak latam? Gdzie? Okej, nieźle. Niezły Minecraft. A ja sobie na tej gałęzi robię. A gdzie ty jesteś? A, ty co robisz tu? Ja sobie robię na tej gałęzi. To będzie Minecraft y, Tree Story, czy coś. Dzień dobry, a proszę mi tu nie zrzucać jakiś sos. A przestań mnie bić, człowieku! Nie bijmy się! Ja mam już loła.
Ja też.
Mam trzy i pół serca, nie bij mnie!
A ja mam pół. Bo spadłem z dużej wysokości.
No. No to się nie bijmy, kurde! Musimy przetrwać noc.
Wiem, właśnie przetrwamy.
Jak to pewni świetni youtuberzy kiedyś śpiewali.
Przetrwamy, bo to jest... To jest rodzina Oli... Podłoga, podłoga, Oliwierek. Podłoga, podłoga.
Co? To jest, to jest rodzina podłóg, tak, M plus jeden.
Nie! Najgorszy noob. Mam lagę. Wiesz, jakie ja mam lagi, jak mam
Wiem, bo to, bo to Minecraft, to się nie dziw. To jest Minecraft plus O B S plus Discord. Potem będzie funny moment, kurde, będą ludzie robić. Tak, na pewno. Mój domek nie będzie miał ścian, nie potrzebuję ścian. Ściany są dla...
nubków?
Ściany są dla... Dla, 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 tak, dla nubów, tak. Tak, ściany, ściany są totalnie niepotrzebne.
Byś widział, jakie ja mam lagi. Byś widział, jakie ja mam lagi.
To, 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 jeśli masz internet z beczki, to co się dziwić?
Nie, ja mam internet, który ma osiemset megabitów na sekundę.
No właśnie, to jest najciekawsze. Ja też mam dobry internet, <laughs> tylko kurde, to jest O B S, Minecraft i Discord za jednym razem. To, to się nie mogło dobrze skończyć.
Przekonam się, że nadaje się na ojca.
Czekaj, idę szukać jakiegoś drzewka, które mógłbym ściąć. Hops. To drzewko będzie eksploatowane przez nas.
Przepraszam.
Eksploatacja drzewka rozpoczęta.
Od czterech dni nie zmrużyłem oka.
Patrz na mój domek. To jest mój domek.
Okej, to fajnie, ja zbieram drzewka.
Patrz, jakim nubkiem. <laughs> Patrzę się na...
Nie wiem, gdzie jesteś. Czekaj, idę na dół.
Zobaczysz na filmie, jak to wygląda. <laughs>
Jesteśmy, jesteśmy Tarzany dwa. Albo Tarzbany dwa. O, Tarzbany dwa jesteśmy. Skrzynia jest robiona. Em, Drewno jest przepalane drewnem, tak? To, to, to ma sens i to bardzo. Przepalam drewno drewnem, które jest przepalane. Gdyby tam... Won! Na dół! Nawet nie... Nawet nie prób!